Auto nagle straciło moc. Pojawiła się kontrolka migająca świec żarowych. Po podłączeniu do kompa okazało się, że zawór układu recyrkulacji spalin, czyli słynny EGR, się ustał sobie. Gdybym wcześniej go zamknął, miałbym ten problem już z głowy, a tak niestety muszę go mechanicznie teraz wyczyścić i wtedy przystąpimy do zamknięcia tego zaworu w sterowniku silnika. Będę pokazywał dalej, jak to wszystko będzie wyglądało. Przy okazji wyłączymy start-stop, podniesiemy mu moc i zobaczymy, co jeszcze będziemy mogli w tym sterowniku podziałać, tak żeby auto paliło mniej paliwa, było bardziej dynamiczne, szybsze i zwinne. No i dzięki, do zobaczyska. Teraz przy kawce obrabiamy sterownik od tego Passata, włączamy EGR, podnosimy moc, moment obrotowy, pobawimy się trochę turbiną. No i na koniec zobaczymy efekty. O, już zakończone sukcesem. No, Passat już jest po modyfikacji. Na hamowni wykrzesał 198 koni. EGR jest wyłączony, zaślepiony. Zobaczymy, jak będzie się zbierał. Jedziemy sobie na czwartym biegu. 1000 obrotów, no i na maksa wciskany pedał gazu. Zobaczcie. To jest czwarty bieg, nie? No, czuć ewidentny przyrost mocy i momentu obrotowego. Włączamy sobie szóstkę teraz i sobie lecimy. Zobaczcie, 1200 obrotów. Trzeci bieg. Bardzo fajnie. Zupełnie inny samochód. Jak będzie chwila, to wrzucę wykres z siłowni, na którym widać jego moc, nową moc i moment. No niestety nie mamy przed, no bo tak jak trzeba pamiętać, że miał już awarię, jak zaczęliśmy go naprawiać. Dzięki, powodzonka i czekam na wozy.
Wrzucam raport z hamowni, nie z siłowni, tak jak wcześniej tam się pomyliłem. Przypominam, Passat w serii 170 koni, po modyfikacji 198, prawie 199 koni i 420 Nm. Zobaczcie, jak ten moment obrotowy bardzo fajnie się rozkłada. Moment obrotowy to jest to, czym tak naprawdę jeździmy, co odczuwamy, kiedy wciskamy pedał gazu, a nas wciska fotel. Moc oczywiście również wzrosła. Także myślę, że fajnie to wszystko wyszło. Miłego dzionka życzę i do następnego filmiku. Pozdrawiam, cześć, hej.